Cześć, z tej strony Flax z kanału Kooperacja. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gwint. W dzisiejszym odcinku wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. Tak w ogóle mi doszło do głowy, jak można maksymalnie zboostować Kejrana. Nie wiem, może ktoś to już robił to w Gwincie. No może nie, no nie wiem. Tak mi rano wstałem, mówię, ty, ciekawe ile może mieć Kejran maksymalnie. Ile go maksymalnie można zboostować. I zbudowałem tutaj taką talię na pożeranie, no przecież wiadomo, żeby tam Kejran mógł się ładnie nachapać. I po prostu spróbuję go, że tak powiem, maksymalnie nafidować. Dobra, lecimy na potyczkę i lecimy to zrobić. No, łatwiej by mi było grać z kimś, tak? No ale w związku z tym, że no nie mam, że tak powiem, na razie kogo zwerbować, to będę szukał kogoś, że tak powiem, nisko levelowego do sprawdzenia mojej taktyki. Ciężko jest kogoś znaleźć, także żeby dobrze tam się udało, to wszystko wyszło, także nie wiem, która to jest moja próba. Dobra, znowu Eredin. Zawsze się, kurczę, jakieś potwory trafiają, no. Najlepiej jakby się nam trafiła jakaś taka sama talia. Dobra, mamy atrapę. Gul. Ciebie wymienimy, a Wallach się przyda. Przypływ? No, nie mamy przypływu, to się przyda. Dudu nie. Druga Ekima, ok. Atrapę? I grom. Dobra, spoko. To gramy. Nekker. No spokojnie. Dobra, on gra trzech, ja gram Ekimę. Chapniesz ciebie. Dobra, wchodzi nam Nekker, ok, spoko. Dobra, w trzech wrzucę Wiedźminów. Ja teraz rzucam... Poczekajcie. Może tak. Zrobimy. Ok, jest na 18. Dobra, to my pakujemy dalej gościa. Kurde, nie mamy rogu dowódcy, trochę szkoda. Jeszcze raz. Chociaż bez sensu, bo mogę ciebie wrzucić. No to jedziemy. O, i tak będzie bardziej sensownie. Kurde, chociaż teraz nie wiem, czy nam zostanie ten gościu. No dobra, musimy trochę ryzykować. I przypływ na ciebie.
Jeszcze sobie zrobimy tak. Kajdany, a tak sobie i art, dobra. Dogramy jeszcze Dagona. Dobrze, że on nic nie zrobił takiego. I przełom. Ekima. Dobra, to dziabnijmy ciebie, bo tak to nam może znowu wejść kolejny. No dobra, tu już nic nie mogę zrobić. No mam nadzieję, że mi zostaną te kurcze 20 i 25. No jest, super, zarąbiście, udało się. Patrzcie, tak jakby no mi to chciało. No dudu i... No tak sobie, no. Powiem szczerze, że tak sobie, no. Dobra, ty go wywalasz. Kurde, no zaraz będziesz zalewał, coś czuję. Poczekaj, bo ty wskazujesz jednostkę przeciwnika. No to tak średnio. 28. Dobra, drugi utopiec. No słuchajcie, no w tej grze maksymalnie mogliśmy zbuffować Kejrana do 58, 28 i 8. Do 61 oczek. No to czyli jakbym miał róg dowódcy, no to jeszcze coś tam by się go popchło. No ale dobra, spoko. Może mi się uda w następnej grze. Tu się. No dobra, to gramy kolejny raz. Ostatnio nam się udało zboostować dosyć mocno Kejrana, bo na 61 oczek, także całkiem spoko. Ale powiem wam szczerze, że w poprzedniej próbie udałoby mi, jakbyś wszedł mi, to by po prostu był mega nafidowany, bo dużo, dużo więcej by chapnął. No ale dobra, lecimy sobie dalej. Kolejną grę. A w Wallach dwa przypływy Dudu. Dobra, gdzie usuniemy? Kajdany B. Necker też B. No, kurde, no. No cały czas na tego... Teraz nam brakuje rogu dowódcy i Kejrana, także... Tak sobie. Ale zagrajmy najpierw Awallacha i później zagramy Królewicza. I będzie spoko. Może nam tam coś dojdzie dobrego. Przewalimy te karty trochę. Ostatnie życzenie by było dobre, no ale niestety nie mamy go.
Zobaczysz je we śnie.
Jaskółka i Kejran. Super. Jedna karta już jest. Także Kejran nam siadł dobrze, elegancko. No i co, gościu?
My sobie teraz chapniemy królewiczem tego nekerka.
Przecie nic nie mamy.
Dobra, dawaj. No i teraz jak nam wejdzie ten, to jesteśmy w domu. No kolejny nekker wszedł, szkoda. Trochę nie bardzo. Dobra, słuchajcie, spasujemy to. No, dawaj gościu, runda jest twoja. Także ja tu nie będę już kombinował.
Zewrzeć szyki!
Wrzucaj sobie go. Dobra, spoko. Pięciu, tak, jeszcze jednego. <laughs> No dobra, dawaj. Spoko, chociaż sobie wyczyścił wszystkich. No. Dobra. Jesteś, wygrałeś już, tak, jesteś zarąbisty. Ja oddaję turę. Zostanie mi się królewicz. No i mam nadzieję, że mi, kurczę, wejdzie. Wejdzie ten róg dowódcy, no. Bo bez rogu to nic nie zrobię w tym momencie. Dobra. Super. Dudu wchodzi średnio. No ja, no dobra.
Czego chcesz ode mnie?
Medyk. No dobra, ty tam sobie ich lecz. Ja nie mam nic przeciwko. Tutaj sobie wyrzucimy tak.
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
No muszę teraz wszystko ogólnie wyrzucić. Mieć nadzieję, że wejdzie mi... W sumie może teraz ciebie wyrzucić? Nie głupi pomysł. I mieć nadzieję, że mi wyleci róg dowódcy, tak?
Stoicie przed majestatem książęcym.
Z tego. No on mi teraz jeszcze tego dał. Dobra, ja sobie chapnę ciebie. Wejdzie nam kolejny nekker. Będziemy mieli w czym wybierać przynajmniej. Dobra, ty ich boostujesz, spoko.
Zasrani nie ludzie.
Nie mam nic przeciwko. Ja sobie też ich przyboostuję. I lecimy z tematem.
Przegrupować się!
Dobra, teraz ty. No, gościu, spasuj. Mógłbyś spasować, ale widzę, że wyrzucasz dobre karty, to nie będziesz chciał spasować. A, zaraz darcie mi jedno, co za łach.
Dobra, 51 mamy na linii, ale to się w sumie nie liczy. No czekam, kurde, cały czas na ten róg dowódcy, powiem wam szczerze, no. Dobra, gościu spasował, fajnie, cieszy mnie to bardzo, zacnie mnie to cieszy. Ja teraz zrobię tak. Jeszcze teraz tak. Dobra, lecimy z przełomem. Dobra, wszedł nam jeszcze gól na dziesiątce. Mogę zrobić jeszcze dwa przypływy na nich. I poczekać, co mi dojdzie w ostatniej rundzie, tak? Dobra, spoko. Może wsiądzie mi ten róg. Fajnie by było, no bo kurczę, naprawdę. Udałoby się pocisnąć ostro tego Kejrana. Jeszcze nam dyszka została, zobaczcie. No, dawaj, róg, róg, róg. Zajebiście! Fuck yeah! Dobra, teraz patrzcie, robię tak. 138 plus 8 Kejran. Także to jest chyba rekord, jeśli chodzi... Już nie wiedziałem, żeby ktoś tak przyfidował go ostro. Czyli ma ile? 146 oczek Kejran. Także Kejran na 146. Jak najbardziej nafidowany. Trochę fartem nam to weszło. No ale super, że się w końcu udało. Cieszę się. Zobaczymy, czy on coś tu wymyśli, czy nie. Na złotej karcie 146, także ma co gościu robić. No dobra, dawaj, zagrywaj.
Jasne, nie ma sprawy.
Jeszcze Shani, tam ble ble. Jeszcze wam pokażę. Kejran na 146 oczkach. No, odsłoń tego zwiadowcą.
Zasrani nie ludzie.
Proszę bardzo. No myślę, że jakbym tak grał z jakimś znajomym, tak, że on mi pozwalał co robić, ten, to udałoby się przebić ten wynik, ale no to i tak jest, kurczę, zacnie zrobione moim zdaniem. Także spoko. No i co, kumplu? Dobra, poddałeś się. No słuchajcie, udało nam się go wbić na 146 oczek. Ja już tutaj kończę próby, bo mówię, to już dosyć dużym fartem nam się udało to zrobić.
I co? Mam nadzieję, że wam się podoba ten filmik. Nie jest zbyt długi, no bo mówię, chcę wam tylko po prostu pokazać, jak się tam go udało, że tak powiem, nafidować. No co, ja zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania naszego profilu, kanału, naszych filmów, do oglądania reszty serii. I co? Jak wam się spodoba filmik, to łapa w górę, dajcie suba. Trzymajcie się, na razie.